Siemaneczko. Lotują teraz Lebrony szesnaście. Ech, tak jak mówiłem w Lebronach piętnastkach. Do piętnastek nie byłem fanem butów Lebrona. Szesnastki już kozak. Yy, dla mnie trochę mniej porywające, mniej niż piętnastki, bo piętnastki no to była taka innowacja w moim życiu. Yy, taki sam dziwny system podeszwy, czyli że tutaj jest to wycięte, co dla mnie i kilku osób było takie dziwne i nie każdemu pasowało. Yy, w poduszce oczywiście, znaczy w poduszce, w podeszwie oczywiście poduszki Zoom. Do tego guma syntetyczna, do tego mamy tutaj Battle Knit, czyli ten wzmacniany Flyknit dla LeBrona Jamesa butów i w ogóle butów koszykarskich. Yy, mamy sznurówki, które chyba ukradli od Adidasa, bo są do, do mm, życi i rozwiązują się wiecznie. To jest podstawowy problem szesnastek. Tego grałem w nich mniej niż w piętnastkach zdecydowanie. I jestem ich też mniejszym fanem, bo to są lekko przerobione piętnastki dla mnie. Nic takiego mm, nadzwyczajnego w tych butach nie ma. Poza ceną, która była kozacka jak zawsze. Yy. I tak. Czy te buty są tak kozackie jak ich poprzednicy? Nie, zdecydowanie. Dla mnie to jest odgrzewany kotlet. Yy, nic ciekawego, nic nowego. Są troszkę niżej wycięte. Podobno loły są niższe. Lowów nie mam. Choć tam może kiedyś jak będę miał jakąś wolną kasę, to sobie upoluję, bo teraz to już widziałem, że loły to można za trzysta złotych niżej dorwać, jak się pokombinuje, więc no to już bym przemyślał. Yy, co do samych butów, mm, dla mnie fitują inaczej niż Lebrony piętnaście i siedemnaście. Jeśli tamte fituje, dla siebie mówię, w moim przypadku, fituje yy, plus zero przecinek pięć, to te true to size. A te też sfitowałem plus zero przecinek pięć i troszeczkę są za duże. Jak je mocno zawiążę, no to jest ok, ale ogólnie true to size. I może przejdźmy po prostu do oceniania tych butów, bo troszkę tutaj będą zaniżały średnią LeBronom. Więc tak, co do amort-, yy, przepraszam, co do wygody. Nie można butom powiedzieć, że są niewygodne, bo mają Mięciutki materiał. W zapiętku mają poduszki, więc ja już jestem usatysfakcjonowany. Mm. Ale no, szału tu nie ma. To jest powtórka z LeBronów piętnastek, tylko więcej poduszek w zapiętku. O, to trzeba docenić. I mniej latający pull-tab tutaj. On tak nie latał. W tamtych to troszkę był z tym... Dla mnie, mi to troszkę przeszkadzało, że mnie co chwilę coś pykało w Achillesa, był za miękki. Tutaj jest sztywniejszy ten pull-tab i jakoś to idzie. Ale no, nawet nie będąc ich jakimś wielkim fanem, spokojnie mogę dać ocenę cztery. Mm. Innowacyjność. No tutaj dam dwa. Kompletnie dwa. To jest dla mnie odgrzewany kotlet, nic nowego, nic ciekawego. Poczekajcie, myślę. Czy one są warte dwa w ogóle? Ach. Nie, dam im półtorej punkta. Półtorej za chociaż przerobienie odrobinę tej bryły. Dam im pół punkta dodatkowego za to, ale no tak to no jest padaka. Co do amortyzacji. Nie, no jest fajna, jak w LeBronach szesnastka, piętnastkach. Więc też spokojnie mogę dać cztery. Nie ma problemu z nimi, z ich... Jedynym problemem jest tutaj to. To, co w LeBronach piętnastkach, czyli ten wycięty kawałek tutaj. Nie wiem, dlaczego oni to zrobili. Może, może LeBron po prostu tak chciał, chociaż jak porównamy z siedemnastkami, które będą za tydzień, no to tak do końca to już nie wygląda, więc nie wiem. Dla mnie dziwna, dziwna opcja. Ym, ale może LeBron tak chciał. Chociaż jak wiemy, inne są zawod- buty zawodników, a inne te, co, które dostajemy do sprzedaży, więc na przykład mieliście ostatnio, nie wiem, czy jeśli ktoś ogląda od, yy, odcinki Souls Brothers, no to mm, oni tam przerabiają często buty, jakie mają zawodnicy do gry swoje. Na przykład LeBron ma dużo mniej zooma w swoich poduszkach, bo mu tak wygodniej. No te buty są dostosowane już wtedy centralnie pod zawodnika. E, I tak, mm, czy te buty mówią Patryk? Nie no, są wygodne, nie uwierają w Achillesa, są w miarę... I, i to jest moja dziwna rozbieżność, bo albo lubię takie bardzo delikatne buty jak Kobiki, Hardeny, albo takie masywne czołgi. Ale takie masywne czołgi, mimo to będące bardzo delikatne. I niby kompletnie różne buty, ale no mi pasują i takie, i takie. Więc Dam bezpieczne trzy. No, na trzy zasługuję. I cena do jakości. No jakość jest wysoka, no bo to flagowiec Nike'a. E, nic porywającego względem piętnastek. W tym momencie cena, no to bajo, bo widziałem je po trzysta złotych. trzysta pięćdziesiąt, za czterysta, więc spoko cena. E, cena retailowa, no nie za fajna. No wiadomo, jak każdych LeBronów, ale robimy względem dzisiejszych czasów. Więc spokojnie za cenę do jakości mogę dać trzy i pół. No, cztery. cztery. No bo teraz naprawdę za trzysta pięćdziesiąt złotych, za czterysta widziałem, więc za tyle je dorwać, cena bardzo dobra. Yy, jeśli jesteś troszkę bardziej masywnym zawodnikiem, lubisz twarde buty, twarde, to znaczy takie masywniejsze, nie takie szybciutkie buciki jak do halówki, to polecam zdecydowanie. Nie testowałem jeszcze Alpha Dunków, które są tegorocznym modelem Nike zamiast Hyper Dunków, więc nie wiem, podobno one też są dobre w tym y, przypadku, ale nie grałem w nich, więc nie wiem. Te na pewno mogę spokojnie polecić w budżetowej wersji, no bo piętnastki już są droższe, bo ich jest kompletnie mało, siedemnastki cały czas są drogie, a te można tanio sobie wyrwać, więc polecam szesnastki dla osób lubiących masywne buty, które nie chcą zapłacić jakieś osiemset siedemset złotych. Czy zdecydujecie się na nie? To już zostawiam do Waszych przemyśleń. Jak może kiedyś będą Alpha Dunki, to jeszcze o nich się wypowiem. Na razie.